Dzień dobry Państwu, witam Państwa na briefingu związanym z pracami Komitetu, Komisji Zespołu Parlamentarnego do spraw zbadania przyczyn katastrofy T U sto pięćdziesiąt cztery M dziesiątego kwietnia dwa tysiące dziesiątego roku. Chciałem Państwu przedstawić informacje, które uzyskaliśmy, a które mam wrażenie ciągle jeszcze nie dotarły do opinii publicznej, a mają istotny wpływ na ocenę pracy Ministerstwa Obrony Narodowej. Chodzi o przetarg na, na remont T U sto pięćdziesiąt cztery M numer boczny sto jeden w maju dwa tysiące dziesiątego roku. Ten przetarg miał bardzo szczególny kształt. Mianowicie, jak Państwo wiecie, w odróżnieniu od dotychczasowych remontów, ten remont kapitalny był dokonany w Samarze, w zakładach pana Deripaski. A przetarg został tak zorganizowany, iż zlecono kontrakt firmie M A F Telecom, firmie związanej, z którą związani są wysocy dowódcy, wysocy wojskowi, urzędnicy, dawni urzędnicy Ministerstwa Obrony Narodowej, a także z którą związani byli ludzie z dawnych wojskowych służb informacyjnych. A ten przetarg w istocie się nie odbył. A teoretycznie rzecz biorąc miał w nim brać udział, miały w nim brać udział także dwie inne firmy. Mianowicie miał w nim brać udział także Metal Export oraz Bumar, ale obie te firmy zostały zdyskwalifikowane i w istocie kontrakt został przez Departament Zaopatrzenia Sił Zbrojnych Ministerstwa Obrony Narodowej powierzony bezprzetargowo firmie M A F Telecom oraz Polielectronik. Jakie były konsekwencje tego sposobu działania? Po wykonaniu tego remontu wykryto piętnaście istotnych usterek. Wśród nich jedna, nad którą trzeba się głębiej zastanowić. To był, to była usterka, którą wykryto po locie do Haiti, polegająca na niesprawności bloku autopilota.
Niesprawności tak dalekiej i tak poważnej, że nie naprawiano ją, jej. Wymontowano blok autopilota z drugiego samolotu Tu sto pięćdziesiąt cztery M numer boczny sto dwa i przemontowano do Tu sto pięćdziesiąt cztery M numer boczny sto jeden. Takie były konsekwencje dania do naprawy tego samolotu firmie M A F Telecom i jego i sposobu działania tej firmy. M A F Telecom i Politelectronic dostały za to blisko siedemdziesiąt milionów złotych. To tyle z mojej strony.